Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie z mojej siłowni. Ja już skończyłam teraz 20 minut ćwiczeń i rozpływam się. Jest godzina, w ogóle jestem bardzo dumna, pochwalę się. Mówię o tym, która jest godzina, dlatego że dziś wcześnie zaczęłam dzień. Jest godzina 8, a ja już kończę ćwiczenia na siłowni. A w ogóle jeszcze dzisiaj był mały incydent, bo wyszliśmy rano z Zosią na spacer. No i potem wyjeżdżamy sobie na siłownię i Zosia już się oduczyła tego, żeby wybiegać przed bramę. No i ona, jak jej mówię po angielsku, bo ja jej komend uczę po angielsku, że w takiej sytuacji jakby moi znajomi się nią opiekowali, nie Polacy, no to żeby mogli się dogadać z Zośką. No i słuchajcie, ona w ogóle nie reaguje na otwartą bramę, a dzisiaj ja nie wiem, czy ona nie jest po prostu zbyt mądra. I czy to nie było tak, że ona po prostu uśpiła moją czujność i wybiegła dzisiaj przez ogrodzenie. I najlepsze jest to, że teraz od kiedy mój gość przyjechał, to Zośka się strasznie popisuje i sprawdza sobie, na jak dużo może sobie pozwolić. No i dzisiaj jak wybiegła, bo już się tak zdarzyło chyba z 5 razy, że mi wybiegła w ciągu 3 miesięcy, więc nie jest źle, to wystarczy, że ja wyciągnę jedzenie na zewnątrz i od razu Zośka przybiega. A dzisiaj nawet jedzenie nie pomogło i nawet miałam taką puszeczkę z mokrym jedzeniem, taką jej ulubioną, przygotowaną i też w ogóle nic, 0, 0 reakcji. No i chodziliśmy za nią chyba z jakieś 20 minut. W końcu powiedziałam, że dobra, wiesz co, jedziemy na siłownię, Zośka wróci, może się po prostu trochę przestraszy, bo ja mam pola dookoła siebie. Ona zaczęła z psami biegać po polach, więc nie ma w ogóle opcji, żebym ja ją dogoniła, co nie? No i jak już się zbieraliśmy do wyjazdu, to nagle w ogóle Zośka sobie wróciła do domu mokra. Ja nie wiem, czy ona w jakiejś rzece nie pływała. Miała suche tylko uszka, więc musiała sobie popływać z jakimiś psami. No i to nam trochę opóźniło dzisiejsze wyjście, ale całe szczęście, że Zośka wróciła. Będę musiała teraz po prostu jeszcze ostrożniej tę bramę otwierać. Już myślałam, że się nauczyła, ale właśnie teraz ma takie fazy, że sprawdza Zośka, na ile sobie może pozwolić. Wiecie, przy nowej osobie. W ogóle też się czuję zaniedbana, wiecie co? Zosia do mnie w ogóle się nie przytula, a do mojego gościa to po prostu chodzi jak zakochana. Naprawdę. Także czuję się opuszczona. <laughs> No i teraz właśnie ja robię sobie takie ćwiczenia bardziej cardio, bo pobiegałam sobie na bieżni, potem pochodziłam na takiej maszynie, która ma takie schodki, że tak jakby się wspinało. I teraz jeszcze sobie zrobię 10 minut na rowerku. Zrobiłam już 20 minut ćwiczeń, to jeszcze zrobię 10 dodatkowe i skoczę sobie na saunę.
I nagram Wam troszeczkę dzisiaj. Jak wrócę do domu, to zrobię sesję kombinezonów, więc będziecie mogli jako pierwsi zobaczyć, jakie będą kolory kombinezonów. Ten odcinek teraz nagrywam w niedzielę, ale on się pewnie pojawi w poniedziałek, bo jeszcze mam jeden odcinek do zmontowania, więc malutkie opóźnienia. I zastanawiam się, gdzie zrobić sesję, bo chyba dzisiaj nie zrobię na plaży. Jeszcze się zastanowię, pomyślę nad miejscówkami. Natomiast mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego dla Was. I mam opóźnienie z tym odcinkiem, w którym poradzę Wam troszeczkę, jak pozować, jak ładnie wychodzić na zdjęciach, w sensie jak ustawiać ciało, na co uważać i tak dalej, bo muszę po prostu technicznie się zastanowić. Ja lubię bardzo nagrywać takie luźne vlogi, a jak mam takie konkretne, że muszę coś przekazać, to muszę to troszeczkę rozplanować. Jeszcze nie przywykłam do takich odcinków, także proszę uzbrojcie się w cierpliwość, ale niedługo takie odcinki się na pewno pojawią, a ja wracam do ćwiczeń i mam takie piękne widoczki teraz przed sobą. Sorry, jak będzie hałas, ale jestem na rowerku i aż się chce ćwiczyć, przede mną palmy.
The rainbow, find me up to the top again. Champagne on a Tuesday.
Ćwiczenia zakończone, sauna zakończona. Zaraz zabiorę się za przygotowywanie przepisu awaryjnego, ale zanim zacznę gotować jakieś tam, powiedzmy, wielkanocne rzeczy, no to ja sama muszę zjeść. Bo jak będę gotować na głodnego, chyba tak się mówi, no to będzie słabo, także teraz jesteśmy w takim miejscu. Ja kiedyś tutaj z Aleksą nagrywałam, to się nazywa Crate i tutaj jest tak, to jest jedno z najbardziej popularnych miejsc śniadaniowych. Także śniadanie będzie na pewno dobre i dzisiaj śniadanie wegańskie. Ja sobie zamówiłam scrambled tofu, czyli jajecznicę, tofucznicę. O, to się nazywa po polsku tofucznica. No i nie mogę się doczekać, oczywiście czarna kawa.
When I'm with you, when I'm with you, the weekend never ends.
Jest już popołudnie i teraz właśnie nie pamiętam, czy ja Wam mówiłam o tym, czy nie, czy ja Wam o tym wspominałam jakoś rano, bo wypiłam na razie tylko jedną kawę, a mój standard to takie 3 kawki, także <laughs> wiecie, trochę dzisiaj jestem śnięta. W każdym razie, jeżeli nie wspominałam, to dzisiaj w planach była sesja kombinezonów od Hati Hati. Widziałyśmy z Dominiką, że super zareagowaliście na te kombinezony, ale mamy dość mało sztuk i dlatego sporo z Was się pytało, czy będzie w ogóle opcja zamówienia tych kombinezonów przed sprzedaży.
Więc tak, kombinezony będą dostępne w przedsprzedaży i przygotowałyśmy zdecydowanie więcej kolorów, tak żebyście mogły wybrać, jaki kolor Wam odpowiada. Tutaj jest taki zielony, to jest chyba zielony butelkowy, tutaj taki musztardowy. Ja mam teraz na sobie pomarańczowy kombinezon. Zaraz Wam pokażę jeszcze więcej kolorów, natomiast nie udało się dzisiaj pojechać na plażę, dlatego że słuchajcie, po pierwsze, tak jak Wam mówiłam, Zośka uciekła i to trochę nam przedłużyło, no nie wiem, jakieś 30 minut, chyba początek dnia, a potem wydarzyła się kolejna ciekawa sytuacja, która sprawiła, że humor mi dzisiaj siadł. No, już teraz jest okej, ale kolejna karta moja została wciągnięta. No, także wiecie, ja już nagrywałam chyba 2 czy 3 odcinki na temat mojej sytuacji tutaj z wyciąganiem pieniędzy, więc już jak kolejna karta teraz poszła, to trochę się podłamałam, muszę Wam powiedzieć, ale zjadłam sobie jakąś tam dobrą sałatkę, zmontowałam odcinek i wrócił mi dobry humor, no bo bez sensu jest tracić swoje zdrowie i się tym przejmować, no ale powiem Wam, że humor mi naprawdę siadł. Więc od razu zrezygnowałam z plaży, bo też była już taka godzina, że słońce było bardzo wysoko, więc nie wyglądałyby te zdjęcia najlepiej, bo pamiętacie, tak jak Wam mówiłam, że najlepiej się wygląda, kiedy słońce albo światło, stoimy naprzeciwko światła. Ja teraz doświetlam się trochę lampą, więc też mam nadzieję, że będzie w miarę okej, aczkolwiek pamiętajcie, że ja oświetleniowcem nie jestem, więc ja się staram tak bardziej amatorsko podejść do tematu, ale jakąś tam wiedzę mam w związku z tym, że pracowałam jako modelka, więc wiem mniej więcej, jak się ustawiać do światła, natomiast kwestię samego światła jeszcze sama też rozgryzam, jeżeli chodzi o tego rodzaju ustawienia. No więc plaża odpadła naturalnie. Pomyślałam, że gdzieś może tutaj w mojej okolicy zrobię zdjęcia gdzieś przy jakiejś palmie, ale też sobie tak pomyślałam, że tak naprawdę to przy moim domu to prawie wszędzie są ulice takie normalne. No i też jakbym poszła sama, rozstawiła statyw, to też, no kurczę, nie wiem, czy ktoś mi tego statywu nie zgarnie. Jednak na plaży miałabym szansę dogonić kogoś, kto by chciał mnie okraść. A jak ktoś by przejeżdżał na skuterze i chciał mnie okraść, to myślę, że byłabym w pozycji straconej. Więc wygospodarowałam sobie kawałek ściany z moim kwiatkiem. I tutaj już sprawdzałam, wychodzą naprawdę spoko zdjęcia. Po pierwsze, ja mam teraz przed sobą dwie pary przeszklonych drzwi, takich bardzo wysokich, więc wpada mi światło naturalne. Do tego jeszcze sobie doświetlam taką lampką LEDową. Ja pokazywałam Wam tę lampę, jak ją kupiłam. Wtedy chyba nagrałam odcinek, co ja wtedy kupiłam? Wtedy kupiłam jakiś Aha, to jest ten odcinek, gdzie GoPro kupowałam. I tam kupiłam, co napisałam chyba, że zrobiłam zakupy za 4 miliony czy coś takiego. Nie, więcej, więcej, to było za 10 milionów chyba, no. Jakoś tak. Więc doświetlam się taką lampką.
I spoko wychodzą tutaj zdjęcia. Naprawdę bardzo fajnie, bo musimy teraz zrobić takie zdjęcia bardziej katalogowe. Wiecie, że będą takie pozy przodem. Ja robiłam generalnie takie pozy, że o, w takim kombinezonie, zobaczcie, lepiej się wygląda nie jak się tak stoi. Teraz mam stopy ucięte, ale nie miałam stóp uciętych, tylko lepiej jest, jak jest taka przerwa między nogami. Od razu fajniej to wygląda. Jeszcze można sobie rękę na biodro położyć. Robiłam też takie pozy, że podnosiłam trochę nogę. No i oprócz tego jeszcze jak robię zdjęcia produktowe do sklepu, to ja Wam kiedyś opowiadałam chyba na przykładzie Top Model, jak się robi zdjęcia katalogowe zazwyczaj. Oczywiście każdy ma inny schemat działania, ale w mojej pracy najczęściej to wyglądało tak, że robimy zdjęcia na wprost. Takie proste, może być uśmiech, może być bez, zależy jak ktoś sobie tam zażyczy. Później 45 stopni, później 90, tył i do tyłu zazwyczaj się odgarnia włosy, żeby było widać ładnie ubranie. I na koniec jeszcze przy niektórych katalogach fotografowie życzyli sobie, żeby zrobić jakiś freestyle, czyli jakąś taką, nie wiem, pozę bardziej ruchomą, wiecie, że gdzieś idziecie, gdzieś skaczecie i tak dalej. No i ja mam kolorów dużo do przerobienia, bo Wam pokazałam tylko kilka, zaczekajcie. Przepraszam, jeżeli one będą szeleścić, postaram się jak najciszej Wam pokazać. Tutaj mamy kolor śliwki, czerwony, czarny, bordowy, granatowy, biały. I oprócz tego mamy jeszcze jasno-niebieski i jeszcze jeden kolor. Wszystkie zdjęcia będą dostępne na stronie. Jak będą dostępne na stronie, to ja Wam oczywiście pokażę na stronie, na Instagramie zrobię Wam zajawkę, bo niedługo ruszymy z przedsprzedażą. No, więc jak ja bym teraz miała być gdzieś na plaży albo tutaj gdzieś w okolicy i przebierać się, bo mamy tych kolorów, no nie wiem, z 10 jakoś tak, to byłoby mi strasznie ciężko, a poza tym, jak widzieliście, te ubrania są zapakowane, więc one są zagniecione. Ja musiałam dzisiaj pierwszy raz od ponad 2 lat używałam żelazka. Ja w ogóle nawet jak w Polsce mieszkałam, to wyszłam z założenia, że żelazko nie jest mi potrzebne do życia. <laughs> I używałam go tylko w takich sytuacjach, jak na przykład musiałam założyć, nie wiem, koszulę na zakończenie roku szkolnego albo, nie wiem, jak szłam na jakąś rozmowę o pracę. Jeszcze w sumie przed tym, jak zaczęłam pracować w modelingu. A tak poza tym mi w ogóle nie jest po drodze z żelazkiem, <laughs> słuchajcie, więc czego się nie robi. Poświęcenie dzisiaj było z mojej strony. Oczywiście żartuję trochę, ale rzeczywiście ponad 2 lata. W Hongkongu też nie korzystałam, to słuchajcie, to musiały być ponad 3 lata. 3 lata nie korzystałam z żelazka. W ogóle mam żelazko z Lidla z Polski. <laughs> Wzięłam je ze sobą chyba jak się przeprowadzałam do Malezji.
Nie wiem, kiedy to było, chyba z 4,5 roku temu, jakoś tak. No i jeszcze to żelazko mam, jeszcze działa, jakieś firmy Silvercast. I muszę Wam powiedzieć, że nie narzekam. To takie małe, takie podróżne żelazko, no ale sprawdziło się, także spoko. No i nie byłoby możliwości za bardzo zorganizować tej sesji, bo ja muszę na świeżo prasować te ubrania, wiecie, żeby one ładnie wyszły w takim zdjęciu katalogowym. Także dzisiaj zrobiłam 3-4 kolory na razie. Robię teraz przerwę, bo idziemy do znajomych na grilla i jeszcze zobaczę, czy uda mi się jakieś zdjęcia dzisiaj obrobić, ale widziałam przebitki na komputerze już, bo sobie przełożyłam kartę i naprawdę spoko to wygląda z tym światłem. Właśnie może zrobię coś takiego, że tutaj jakoś tak bardziej zaaranżuję tę ścianę, żeby mieć takie mini studio do robienia zdjęć, bo to by było w ogóle bardzo spoko. Ja mam słabą wyobraźnię, jeżeli chodzi o dekorację wnętrz. Korzystam z Pinteresta, więc może coś jakoś się zainspiruję. No nie wiem, wydaje mi się, że przydałby mi się tutaj taki większy regał, żeby jakieś takie kwiatki zwisające może ustawić. Coś tutaj muszę wykombinować, słuchajcie, coś muszę wykombinować, żeby mieć ładnie i też myślałam o tym, żeby jakąś makramę kupić, taką, wiecie co w ogóle właśnie na stronie Hati Hati też są takie pojemniczki na kwiatki, boże pojemniczki, takie wieszadełka na kwiatki makramowe, one są super, więc może coś takiego tutaj zrobię, tylko ja tutaj nie mam przebitych ścian, w sensie nie mam gwoździ, to musiałabym jeszcze zagadać z właścicielem tego domu, ale nie powinien mi robić problemów, oni są naprawdę w ogóle super. I jeszcze może jedno jakieś lustro ratanowe, też mi się wydaje, że to by była spoko opcja. I wtedy coś by się tutaj działo i nawet jakby były te zdjęcia katalogowe, to ja bym miała taki kawałek pustej ściany, a tutaj by były jakieś takie fajne rzeczy w tle, wiecie o co chodzi, żeby to nie był taki aż pusty kadr, bo to inaczej wyglądałoby bardziej jak lookbook. No, takie mam teraz wizje. Wiecie co, chyba najbardziej to bym chciała, żeby ktoś do mnie przyszedł i ja bym po prostu powiedziała, zrób mi tutaj ładną ścianę w stylu boho, żebym mogła robić zdjęcia. Tak by było najłatwiej, ale życie nie jest <laughs> łatwe. Nie, ja nie mam żadnych powodów do narzekania. Później znowu będę miała komentarze, że Boże, ty to wiecznie narzekasz, ty to wiecznie narzekasz. No to ja kończę narzekanie w takim razie. W ogóle jeszcze też Wam powiem, że piekłam wczoraj mazurek i nie nagram Wam odcinka z tego pieczenia. <laughs> Dlatego, że myślę, że jak oglądaliście tamten odcinek, w którym Wam pokazywałam przebitki, to wiecie, dlaczego nie nagram Wam odcinka z pieczenia mazurka, ale powiem Wam, że dzisiaj się przegryzł. Popróbowałam jeszcze jeden kawałek i naprawdę jest spoko. W sensie to ciasto mnie nie powala na kolana, ale gdybym je zamówiła na przykład w jakiejś restauracji, to bym powiedziała, że jest okej. Także wydaje mi się, że jak na mnie... Ja nie mam zbyt dużych umiejętności, jeżeli chodzi o pieczenie ciast, wiecie, więc jak na mnie, to ja w ogóle sobie sama brawo przybiję. No czy nie tylko mi, bo to nie ja sama oczywiście piekłam, zresztą Wam o tym mówiłam, ale wydaje mi się, że należą nam się brawa i zabieram się teraz do przygotowań do wyjścia, dlatego że idziemy na grilla do znajomych.
I na razie się z Wami żegnam, a być może jeszcze zrobię Wam przebitkę z psem, który dostaje szału na basenie i ja Wam kiedyś pokazywałam, to jest pies mojej koleżanki, który nazywa się Jean i on jest po prostu tak słodziutki. Nie będę Wam robiła spoilerów, zobaczycie po prostu, co ten pies wyczynia na basenie, ale jest grubo, naprawdę. Także wielkie dzięki, że ze mną dzisiaj byliście i miałam dzisiaj robić kulki mocy, co nie? Tak chyba zapowiadałam. Już właśnie nie pamiętam, co zapowiadałam, bo w ogóle miałam dzisiaj w planach jeszcze zrobić takie te kulki, wiecie, takie... Wiecie jakie. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie jakie. To takie do jedzenia. Ale nie wyrobiłam się dzisiaj, ja się nigdy z niczym nie wyrabiam. Naprawdę już kiedyś o tym wspominałam, że ten czas to po prostu tak przelatuje przez palce. Serio, kilka rzeczy tylko dzisiaj zrobiłam, a już jest po godzinie 3. I co, na grilla idę na godzinę 4 i tak naprawdę już będzie koniec dnia. No ale co zrobić? Trzeba się dostosować do tego, jak jest, także te kulki jeszcze mocy zrobimy kiedy indziej, bo wymyśliłam swój własny autorski przepis. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już widzieliście moje odcinki, jak ja gotuję, co nie? Jak dodaję wanilię do pierogów, albo jak Aleksa obiera tasakiem ziemniaki. Także <laughs> szykujcie się na coś naprawdę wyśmienitego. A ja już kończę, bo muszę odpalić klimatyzację, bo mi jest tak gorąco, że zaraz znowu będą komentarze, że weź się przypudruj, <laughs> jakby żebyś taka spocona. Muszę być taka spocona, dlatego, znaczy w sensie nie muszę, ale jak ja odpalę klimatyzację, to będzie taki szum, że nawet najlepszy mikrofon mi tutaj nie pomoże, także życzę Wam miłego dnia, wielkie dzięki za to, że ze mną byliście i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye! Who is that swimmer? Oh my God, who's such a good swimmer, Ginny? Good job. This is amazing. <laughs> Hey, baby.